Dzień dobry, kłania się Bellator Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Nie, to nie wyjeżdża wentylator, tylko ta oto tutaj gąsienicowa układarka mas bitumicznych Volvo sześć osiem dwadzieścia. Znowu to właśnie ona jedzie na wynajem. I za chwilę Adaś ją załaduje. Czekamy, aż może coś nowocześniejszego wyjedzie, jak Volvo A B G P siedem osiem dwadzieścia D, które tam stoi. A tu ciągle tylko akcji sześć osiem dwadzieścia. No cóż, takie ma wzięcie. Adaś za sterami, już przygotowany. Najazdy ciekawe. Miejmy nadzieję, że sprawdzą się do tego wjazdu. Za chwilę się przekonamy. Adaś pojawia się w kadrze. No i jedziemy. Trochę nam tutaj rzęzi, jęczy. No ale niedługo sezon przestoju się zacznie i maszyna być może przejdzie mały remont, tak aby poprawić jej ogólną charakterystykę. No i lecimy po najazdach, za chwilę przełamanie. Maszyna troszkę poszła w górę, ładnie się przechyliła, ale też dzięki temu, że ten, um, to przełamanie jest takie podwójne, no to łagodnie opadła na ten pierwszy próg i z drugiego już całkowicie swobodnie, delikatnie w dół. Jeżeli szukają Państwo używanych maszyn drogowych do wynajmu, do zakupu, serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.